Chyba musimy wziąć pod uwagę niewyobrażalne wytłumaczenie, że klątwa nie istnieje. Pozapudełko prezentuje podcast Słuchaj Uważnie. Cześć, z tej strony Filip. Witajcie w kolejnym odcinku naszego śledztwa. Na razie nie udało nam się wytypować ukrytego talentu z poprzedniego odcinka, ale nie poddajemy się. Jeśli chcecie wspomóc rozwiązywanie, dołączcie do Discorda. Link oczywiście jest w opisie. Natomiast od jednej z osób dowiedzieliśmy się o istnieniu sklepu, który sprzedaje kryształy odwracające działanie klątwy. I są mieszkańcy, którzy w to wierzą. Aż postanowiłem zrobić ankietę na Instagramie i sprawdzić, jaki procent ludzi łączy szczęście z fizycznymi przedmiotami. I tu uwaga, prawie połowa z was zdradziła, że właśnie taki szczęśliwy przedmiot posiada. Najczęściej był to rodzaj biżuterii, ale były też monety, słoniki i dusiołek, czyli drewniany wisiorek, który po roku trzeba podarować komuś innemu, bo zacznie przynosić pecha. I tak musiałem o to dopytać. W takim razie nie dziwi, że w Miastowie mogą wierzyć w takie kryształy. Szczególnie, że klątwa celująca tylko w kreatywnych nie wydaje im się niemożliwa. Jakkolwiek ten pech wydaje mi się być mało prawdopodobny, no bo nie wiem, czy muszę to tłumaczyć, to nadal musimy zostawić go na stole, dopóki nie wyjaśnimy tego inaczej. Postanowiłem skontaktować się z naszym informatorem, który doniósł nam o istnieniu Miastowa i jego klątwie. Zadałem mu kilka pytań, w tym wasze, żeby dowiedzieć się więcej i potencjalnie rozwikłać całą sprawę. Tylko nie na wszystkie pytania odpowiedział. Panie Pozapudełko, bardzo się cieszę, że zdecydował się pan nam pomóc i rozwikłać cały ten nonsens. Możliwe, że zapomniałem mu powiedzieć wcześniej. Z chęcią odpowiem na pańskie pytania i w razie czego służę pomocą. Udało mi się też po kryjomu zrobić kilka zdjęć, które pokażą panu, jak się tu żyje. Nie ma pan pojęcia, jak ciężko było mi odblokować funkcję aparatu w moim telefonie. Niedługo panu przyślę to, co udało mi się uwiecznić. Skąd pan wie, kto ma talent? Czemu jedna osoba na trzy? To akurat zupełny strzał. Jeszcze pamiętam czasy przed klątwą. Jak na małe miasteczko nie brakowało u nas inicjatyw artystycznych, więc założyłem, że coś ci ludzie musieli ze sobą zrobić. Czy księgowi mają swój związek zawodowy, klub albo miejsce spotkań? Nic mi o tym nie wiadomo. Pewnie widzą się ze sobą w firmie, a związek zawodowy raczej im nie jest potrzebny. Żaden nie narzeka specjalnie na tę robotę. Czy księgowi to kryptonim tajnej organizacji? No, Średnio tajnej. Mają wielką firmę i obsługują klientów z całego kraju. Dosyć nietajnie. Czy rzepa ma jakiś związek z klątwą? Szalony pomysł, nawet nie wiem, jak to sprawdzić, ale też w takim razie nie mogę tego zaprzeczyć. Czy rolnicy są w zmowie z księgowymi, żeby utrzymać wiarę o klątwie? Oni jakoś specjalnie nie przepadają za sobą, więc wątpię. Mają ze sobą mało wspólnego. Czy wie pan coś o kryształach, które ponoć hamują pecha? U nas to sprzedają? W sumie ma to sens. Prosty i szybki sposób, żeby dorobić się na klątwie. Jeśli pan chce, mogę spróbować dowiedzieć się więcej na ten temat. Skoro wiemy o ludziach, którzy ukrywają swoje talenty, to dlaczego w Miastowie złe rzeczy nie dzieją się cały czas? Chyba musimy wziąć pod uwagę niewyobrażalne wytłumaczenie, że klątwa nie istnieje. Wątpię, żeby dotyczyła tylko publicznego okazywania talentu. Czy myśli pan, że ktoś stoi za wypadkami dziejącymi się publicznie? Logika podpowiada, że tak, bo w przeciwnym razie zostaje nam tylko wiara w jakąś formę klątwy. Tylko nie bardzo wiem kto. Czy to prawda, że wolno słuchać muzyki w Miastowie? Wyłącznie podczas ćwiczeń. I to tak szybkiej, że od samego słuchania człowiek z zadyszki dostaje. Jak jest ze zdjęciami? To skomplikowane. Fotografia artystyczna jest oczywiście absolutnie zabroniona, ale czasem człowiek potrzebuje zdjęcie czegoś. Wtedy trzeba zadzwonić po fotografa, który ma licencję. Przyjeżdża, robi zdjęcie, akceptuje je z burmistrzem i dopiero wysyła do zainteresowanego. Bardzo przyjemny, szybciutki proces. Czy są zasady odnośnie ubioru? Nie ma sztywnych zasad, bo w coś trzeba być ubranym, ale przebrania już odpadają. Jakieś skomplikowane wzory i napisy też. Z wypowiedzi jednej mieszkanki wynika, że w Miastowie nie ma żadnych przestępstw, a inni opowiadali o przypadkach napadów i prób pobicia. Różne rzeczy się u nas zdarzają, tylko niektórzy mieszkańcy nie traktują konsekwencji klątwy jako przestępstwa. Dla nich to logiczna kolej rzeczy. Czemu pan jeszcze mieszka w Miastowie? Jestem przyzwyczajony do tego miejsca, do tych ludzi. Mimo że jest tu specyficznie pod względem tej całej klątwy, łączy nas wspólna historia, wspólne sukcesy i porażki oraz nietypowe dziwactwa. Poza tym nadal mam nadzieję, że kiedyś uda się tu przywrócić normalność. To wszystko na dziś, ale jeśli macie więcej pytań do niego, to podrzućcie je na Discordzie albo Instagramie. Jak uzbiera się nowa pula, zrobimy kolejną rundę. I pamiętajcie, że jeszcze została nam zagadka z poprzedniego tygodnia do rozwiązania. Do usłyszenia za tydzień.